O. Dzisiaj odpoczynek. W polu byłem dziesięć minut. I taka kwestia. Czy ktokolwiek z Was ma taką dźwignię gazu u siebie? Tak zwany gej. Ten bardzo mi irytuje. Jest mega niewygodny. Ale o co chodzi? Jest yy, dość długie ma ramię i pozycja, w której trzeba dodawać gazu, jest niewygodna. No, noga jest załamana tutaj cały dzień. Staram się jakoś tylko palcem naciskać i tak dalej. Jak jeszcze jeżdżę w samych skarpetkach, jak jest czysto, no to okej, ale tak jak ostatnio siałem i się nabrudziło, no to już było w tych butach nie, nie bardzo. Yy, nie wiem, czy jakoś to modyfikowaliście. Ja myślę, że po prostu go zdemontuję i go skrócę. Zamontuję ten yy, gej, bo tamto słowo na py jest nieładnie mówić. Yy, dam tutaj. Po prostu skrócę to. Zobaczymy. Noga będzie trochę bardziej do przodu i pozycja powinna być dużo wygodniejsza. Gdzie tutaj dodawany gaz. Dobra, biorę się za demontaż. Bałagan tutaj trochę, ale dobra. Plan jest taki, aby tu uciąć i tu przyspawać. Znaczy tu uciąć i dopiero przyspawać tu.
O, teraz tak. No. Powiem wam, że muszę wypróbować w polu. Ale rewelacja. Noga jest dalej i o, na przykład na pół gazu sobie mogę już oprzeć o podłogę, a tu tylko o i przechylam na większy gaz. Super. Jutro wypróbuję.